Początek czerwca, długie, słoneczne dni, bardzo często to są ciepłe, gorące dni. W szklarniach, w tunelach już jest w ogóle bardzo, bardzo gorąco, a jednocześnie chłodne noce, chłodne wieczory i chłodne poranki. A dodatkowo, dodatkowo to, co jest najdotkliwsze dla ogrodnika, susza. Ogromna susza. Z tymi wyzwaniami będę zmagał się w najbliższych dniach. Zapraszam. Na Pomorzu nie padało od miesiąca. Najbliższe dni, sprawdzałem prognozę pogody, także nie są zapowiadane opady deszczu. W związku z tym ogromny problem z wysychającą, z przesychającą glebą i roślinami, roślinami, które w niej rosną, a szczególnie są słabo zakorzenione. Więc moja rabata ozdobna, którą obsadzałem w ubiegłym roku nowymi nasadzeniami, którą zakładałem od samego początku, muszę podlewać, muszę ją pielęgnować. Mam zraszacz wahadłowy, który używam do podlewania tej rabaty. Pamiętajcie, że każde nowo posadzone rośliny, czy to były posadzone jesienią, a jeszcze nie zdążyły się zakorzenić, czy te posadzone wiosną, nie mają tak dobrze rozbudowanego systemu korzeniowego, jeszcze nie wgryzły się głęboko w glebę, jeszcze nie rozeszły się tymi korzeniami na boki i potrzebują waszego wsparcia. Tak jak moje rośliny na rabacie ozdobnej potrzebują mojego wsparcia i podlewania. Solidnego podlewania raz na kilka dni. Ja podlewam raz w tygodniu, ale ustawiam ten zraszacz na dwie trzy godziny, żeby solidnie zlał tę rabatę, żeby solidnie ją nawodnił. Jeszcze rośliny młode na rabacie nie rozrosły się na tyle, nie zagęściły się na tyle, żeby swoimi liśćmi okrywać glebę, żeby cieniować i nie pozwalać na takie odparowywanie. No to jest niestety na początku takie wyzwanie. Jeszcze rośliny nierozrośnięte, jeszcze rośliny mocno niezakorzenione, w związku z tym potrzebują tej wilgoci w glebie dostarczanej przez nas, jeśli przyroda nas po prostu wystawia na taką próbę. Szczególnej opieki, szczególnego podlewania wymaga warzywnik. Rośliny nie będą rosły, jeśli będą miały sucho. Zagony wzniesione, które mam, nie są zbyt wysokie, na szczęście, bo mają zaledwie dwadzieścia centymetrów. W związku z tym gleba się dobrze nagrzewa, a jednocześnie, a jednocześnie ta wilgoć, która jest zawarta w ziemi, w tych głębszych warstwach, idzie do góry i daje nam troszeczkę więcej wilgoci, niż gdyby były to wysokie zagony wzniesione. Ale na zagonach, w warzywniku staram się układać linie kroplujące prostej konstrukcji, linie kroplujące kupione w hipermarkecie budowlanym, podłączone do węża ogrodowego za pomocą przedłużek. No i taka linia kroplująca bardzo oszczędza wodę. Co trzydzieści centymetrów kroplowniki, więc w zupełności to wystarcza na podlewanie, jak w tym przypadku ogórków. Mam takie linie kroplujące założone także na truskawkach, pomidorach, cukiniach. No, nie mam na warzywach korzeniowych czy na czosnku. Tutaj muszę podlewać albo zraszaczem ręcznie, albo zraszaczem wahadłowym, ale takie linie kroplujące pozakładane na tych zagonach dobrze się sprawdzają. Włączam taką linię kroplującą też na godzinę, dwie godziny i wystarczy to na to, żeby nawodnić co kilka dni, nie codziennie, bo chcę, żeby moje rośliny głęboko zakorzeniły się, żeby szukały wody głębiej, w związku z tym dłużej, ale rzadziej podlewam takimi liniami kroplującymi swoje warzywa. Dodatkowo warto, warto takie warzywniki, takie grządki ściółkować. Ściółkować, czyli dawać dodatkową warstwę, która będzie chroniła glebę przed odparowywaniem wody. To może być kompost, który będziecie rozkładać, którym będziecie ściółkować. To mogą być zrębki przekompostowane, to może być kora przekompostowana, to może być słoma, jak w przypadku truskawek czy uprawy ziemniaków pod słomą, czy pomidorów w szklarni. Słoma, która powoduje, że ta woda nie odparowuje, albo, albo świeżo skoszona trawa, lekko podsuszona, albo w ogóle świeżo skoszona trawa rozkładana cienką warstwą, tak jak mam to zastosowane w przypadku zagonu z cukiniami i kukurydzą. To wszystko oprócz tego, że chroni nas przed tym wzrostem chwastów, daje nam także ochronę gleby przed wyparowywaniem wody. Warto by było, żeby te linie kroplujące, jeśli położycie, były przykryte tą ściółką. Nie na odwrót, nie tak jak w przypadku moich truskawek linia kroplująca leży na słomie, ale linia kroplująca powinna być pod ściółką. No i ostatnią metodą ochrony ściółkowania zagonów warzywnych jest po prostu uprawa roślin, które będą okrywać tę glebę. Współrzędnie w przypadku ogórków już pięknie kiełkuje koperek tutaj, który rozrzuciłem po prostu bez przykrywania, rozrzuciłem na tym zagonie koperek, który będzie cieniował tę glebę, gdy wzrośnie, będzie dawał ochronę przed odparowywaniem wody, albo w przypadku pomidorów gruntowych uprawiam szpinak nowozelandzki, który rozejdzie się po zagonie i będzie po prostu chronił przed odparowywaniem tych liści. Nie wiem, jakie la- będzie lato. Mam nadzieję, że będzie lato, w którym będzie i ciepło, i ciepłe noce będą, ale też od czasu do czasu pojawi się długi deszcz, który nawodni nasze zagony. Ale trzeba się szykować, że to może być po prostu suchy rok. Mówiłem o uprawie ziemniaków pod słomą. Bardzo proszę, już ładnie wychodzą młode pędy ziemniaków pod słomą, ale nie o uprawie ziemniaków pod słomą ten odcinek, ale o początku czerwca. Więc na początku czerwca, te chłodne noce, warto okrywać swoje rośliny. Jak widzicie, ja pomidory, ogórki, mm, ziemniaki, pomidory, ogórki, ziemniaki, wszystko to są warzywa ciepłolubne. Swoje ziemniaki, które rosną pod tą słomą, okrywam wiosenną agrowłókniną. Okrywam na te chłodne noce, ale można także zostawiać na dzień taką agrowłókninę. Nie ma najmniejszego problemu, żeby pod cienką wiosenną agrowłókniną takie rośliny dobrze się czuły. Więc okrywam warzywa przede wszystkim wrażliwe na chłody agrowłókniną, ale warto okrywać jak najwięcej w tej chwili jeszcze roślin agrowłókniną. Te chłodne noce początku czerwca nie służą temu, żeby te rośliny rosły, żeby wzrastały, więc jeśli możecie, jeśli macie agrowłókninę, jeśli macie takie warunki, to okrywajcie agrowłókniną albo tunele foliowe budujcie. Przynajmniej taki atos nie będzie wchodził na zagony warzywne i nie będzie Wam tutaj niczego rozkopywał, bo okrywanie agrowłókniną czy budowanie tuneli foliowych nad roślinami w tej chwili daje nam ochronę przed zimnymi nocami, ale już także ochronę przed szkodnikami, bo ja za chwilę, kiedy skończą się te chłodne noce, pewnie do połowy czerwca jeszcze będzie to agrowłóknina, ale od połowy czerwca agrowłókninę zastąpię siatką na owady. Siatką na owady, która będzie chroniła od uprawiane tutaj ziemniaki przed stonką ziemniaczaną, warzywa kapustne przed bielinkiem kapustnym, przed mszycami. Będę chronił także inne warzywa, jak cebulę przed śmietką, warzywa korzeniowe przed połyśnicą. To właśnie taką stosuję barierę mechaniczną w postaci siatki na owady. Jeśli nie macie możliwości kupienia siatki na owady, to gęstą firankę można położyć i to już będzie bariera mechaniczna dla owadów, dla szkodników, które chcą zaatakować wasze warzywa, wasze uprawy, więc okrywanie siatką na owady za chwilę to będzie taki nasz obowiązek niemalże. Okrywać można prawie wszystkie warzywa, które nie potrzebują zapylenia, które nie potrzebują tego, żeby dotarły do niej owady, żeby zapyliły, żeby tworzyły owoce, więc cukinii, dyni nie będziemy okrywać siatką na owody, owady, podobnie pomidory, ale kalafiory czy brokuły, pomimo że to są kwiaty, <laughs> nie chcemy, żeby one zostały zapylone, nie dopuszczamy do, do tego momentu, w którym będą mogły być zapylane. Po prostu możemy okrywać siatką wszystkie warzywa liściowe, także ziemniaki można cały czas okrywać siatką na owady albo, albo po prostu cienką agrowłókniną. Pomidory już pięknie kwitną. Mam nadzieję, że będą smaczne, piękne, zdrowe owoce wkrótce do zbioru, ale w tej chwili to, co ważne z pomidorami, to jest usuwanie wilków. Jeśli prowadzicie krzak, krzak pomidora na jeden pęd, trzeba usuwać wszystkie wilki, które wyrastają w kącikach tutaj liści. Chodzi o to, żeby pomidor nie poszedł na dwa, trzy, cztery, pięć pędów, bo on ma taką tendencję, że z każdego kącika prawie chce wypuścić nową łodyżkę i puścić nowy pęd. Nam chodzi o to, żeby był jeden pęd. Czasami można prowadzić na dwa, a w wyjątkowych okolicznościach na trzy pędy, jeśli macie miejsce i macie dobrą, zasobną glebę. Ale ja tutaj prowadzę w szklarni na jeden pęd, w związku z tym usuwam te wilki, bo zakrzaczony, taki zarośnięty pomidor, który wysoko rośnie, będzie bardziej podatny na choroby grzybowe, to jest raz, a dwa, po prostu mając więcej pędów, mając więcej kwiatostanów, mając więcej owa-, owoców, nie da rady ich wykarmić, w związku z tym będą gorszej jakości, będą mniejsze, będą mniej smaczne, więc prowadzimy na jeden pęd pomidora, usuwając, usuwając wilki i warto to robić co drugi, co trzeci dzień, bo się okazuje, że coś przegapiliśmy, pomimo że usuwamy takie wilki, usuwamy takie odrosty, okazuje się, że coś usuwamy. Warto także pamiętać o przywiązywaniu, o podwiązywaniu pomidorów. Ja tutaj stosuję takie specjalne klipsy, które podtrzymują ten pomidor. No i to, co jest istotne, to jest istotne nawożenie pomidorów, ale nawożenie także innych upraw. Truskawki już pięknie kwitną, mają małe, zielone owoce. Wkrótce do zbioru. Nie jest to odmiana bardzo wczesna, w związku z tym muszę jeszcze trochę zaczekać na pierwsze owoce. Chłodne noce chyba okryję na najbliższą noc agrowłókniną także truskawki, żeby w przypadku wystąpienia przymrozków, a zapowiadane są cztery stopnie Celsjusza, co może, może grozić tymi przygruntowymi przymrozkami nieprzemarzłymi kwiatki truskawek, ale przy pomidorach i przy nawożeniu przecież byliśmy. Jak widzicie, pomidory gruntowe dużo niższe niż te pomidory szklarniowe, też już kwitną, też usuwam wilki, usuwam też te dolne liście, które pokładają się już na ziemi, które po prostu przebarwiają się, które już nie fotosyntezują, które już nie dają roślinie energii, a mogą być ewentualnie takim przyczyną wdarcia się chorób grzybowych. W związku z tym te usuwanie naprawdę dolnych liści w tej chwili jest bezpieczne i jest zalecane. Tych, które już tak nie mają ładnego koloru, które przebarwiają się, które już lekko podsychają. Ale o nawożeniu. Dopóki rośliny nie kwitną, albo rośliny, które nie kwitną, kapustę, jeszcze cukinię czy dynię w moim przypadku nie kwitną, to możemy podlewać gnojówkami z pokrzywy. Te rośliny, które jeszcze nie kwitną, które ładują swoją energię w liście, potrzebują azotu. Azotu do budowania tej zielonej struktury, do budowania liści. I takim dobrą metodą zasilenia takich roślin jest stosowanie gnojówki z pokrzywy. Ścinamy pokrzywę, zbieramy pokrzywę, wrzucamy do wiadra czy do beczki z wodą, zostawiamy na dwa trzy tygodnie, niech ona przepieni się, przefermentuje i jak już przestanie się pienić, możemy ją po prostu rozcieńczać do koloru słabej herbaty i podlewać nasze rośliny taką przefermentowaną gnojówką z pokrzywy. Raz w tygodniu solidnie podlać rośliny. Ale kiedy roślina zacznie kwitnąć, nasz pomidor już kwitnie, to on już nie potrzebuje azotu, bo on już nie potrzebuje tego, żeby budować swoje liście. On teraz potrzebuje, myśli sobie, muszę ładnie kwitnąć, muszę mieć dobre owoce, muszę mieć te owoce wybarwione, w związku z tym potrzebuje potasu. Potas będzie odpowiadał za piękne kwitnienie, za piękne owocowanie, za to, że nie będziecie długo czekać na wybarwienie owoców pomidorów, czy na narośnięcie dyń, cukinii, tych wszystkich warzyw, które potrzebują tego, żeby z kwiatka zrobił się piękny owoc. One potrzebują potasu, w związku z tym ja stosuję gnojówkę z żywokostu rosyjskiego. Podobnie jak z tą gnojówką z pokrzywy, wrzucam do beczki, zalewam wodą i po mniej więcej dwóch tygodniach jest gotowa do użycia. Też rozcieńczam do koloru słabej herbaty i podlewam pomidory i cukinie i inne warzywa, które kwitną, bakłażany, papryki. Podlewam taką gnojówką z żywokostu. Jeśli nie macie żywokostu, no to rosyjskiego, to jest żywokost lekarski, który można znaleźć. Można robić gnojówkę z mniszka lekarskiego, który także zawiera potas, potas z podagrycznika, także z tych liści i łodyżek podagrycznika można robić gnojówkę zawierającą potas, albo rozpuszczać po prostu popiół z drewna, z kominka w wodzie i podlewać takim popiołem, z tym, że pamiętajcie, że popiół to on jest lekko zasadowy, jest zasadowy i będzie Wam powodował, że gleba będzie zasadowa, więc nie nadmiernie, nie zbyt wiele takiego popiołu stosować. To jest nawożenie gnojówkami, ale można także nawozić trochę inaczej, jeśli nie macie pokrzywy, jeśli nie macie żywokostu, jeśli nie lubicie zapach fermentującej gnojówki. Można wziąć obornik granulowany, czy to będzie obornik ten odzwierzęcy, czy to będą takie granulki, które pokazywałem Wam w jednym z ostatnich odcinków, granulki składające się ze zmielonej owczy wełnej i frakcji roślin bobowatych. Po prostu wrzucić się do wiadra, niech one zalać wodą, niech się rozpuści, niech dwa, trzy dni po prostu popracuje i takim roztworem tego obornika granulowanego zasilać swoje rośliny. Po prostu będzie to nawóz płynny, który szybciej dotrze do korzeni warzyw niż rozsypany obornik granulowany. Dla szczęściarzy, którzy mają w okolicach łąki, na których pasą się krowy, to polecam robienie po prostu krowieńca, takie placki krowie czy pączki końskie do wody, przefermentowane. Ach, to jest super nawóz zawierający wiele cennych składników do tego, żeby zasilać warzywa. Krótko o trawniku, bo sucho, ale nie o podlewaniu, a o koszeniu trawnika. W takie suche dni, w takie suche okresy staramy się ograniczyć koszenie trawnika. Nie tniemy go zbyt nisko. Widzicie często skoszone bardzo nisko trawniki, które w tej chwili już żółkną, które już w tej chwili zamierają, bo są za krótko skoszone i te słońce dociera do gleby i odparowuje ta gleba, płytko korzeniąca się trawa po prostu usycha, więc kosimy rzadziej i wyżej. Jak najwyżej starajcie się kosić swoje trawniki, pozwalajcie im rosnąć, niech one swoimi źdźbłami cieniują tę glebę, niech ona po prostu nie przesycha. A jeśli możecie zostawiać miejsce, w których nie kosicie trawnika, gdzie pozwalacie roślinom, tym trawom rosnąć pod drzewkami, w jakichś miejscach mniej uczyszczanych, to jeszcze lepiej. Rzadziej i wysoko tniemy nasze trawniki. I na koniec o wysiewaniu, bo do dziesiątego czy do dziewiątego czerwca jest kwadra korzeni, więc dobry czas na wysiew wszelkich roślin. Oprócz oczywiście warzyw, które możemy w tej chwili wysiewać, sałat, kalafiorów, brokułów, to jest okres, w którym możemy wysiewać i powinniśmy wysiewać, jeśli planujemy uprawę roślin dwuletnich i bylin. Rośliny dwuletnie, naparstnice, wieczorniki damskie, byliny wysiewamy właśnie w tym okresie. One jeszcze w tym roku staną się fajnymi sadzonkami, będą ukorzenione dobrze i będziemy mogli przesadzić na miejsce docelowe i w przyszłym roku te rośliny dwuletnie zakwitną, a byliny w przyszłym roku, jeśli posadzimy jesienią albo wiosną przyszłego roku, będziemy cieszyć się tymi bylinami. Tylko pamiętajcie, że w szklarni już jest za gorąco na wysiew roślin. Jest zbyt gorąco i wiele roślin nie będzie chciało kiełkować. W związku z tym, czy będziecie wysiewać na rozsadniku, czy będziecie wysiewać do doniczek, czy do multidoniczek, wysiewajcie już na zewnątrz. Trzymajcie te rośliny wysiane na zewnątrz, bo w szklarni sparzą się. Po prostu będzie im za gorąco. I pamiętajcie, że jeśli w szklarni macie pomidory i macie uprawy, to musicie wietrzyć. Na noc szklarnię zamykamy, na dzień otwieramy, bo zbyt gorąco będzie także dla takich ciepłolubnych warzyw jak pomidory. Tyle na dziś. Dziękuję serdecznie. Dużo tej pracy jest na początku czerwca. Do zobaczenia.